Siemano widzowie, ja jestem Venqu, a dzisiaj zagramy sobie na trybie Vent Teleporter w Am... moi drodzy. Także ustawiamy sobie właśnie ten tryb na trybie Skeltnet, na którym każdy z was może sobie zagrać. I teraz tak, mamy ten tryb, także startujemy wszyscy w tych świątecznych ufoludach, moi drodzy. I ogólnie zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję, a myślę, że będzie naprawdę ciekawie w tym odcineczku. Także za chwileczkę będziemy sobie rozmawiać na Better Crewlinku. Tutaj wszyscy, nasza gierka właśnie startuje i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jesteśmy crewmate'ami, tutaj mamy dwóch impostorów tak ogólnie. Także yy, tak, jestem crewmate'em, będę robił taski.
O Boże, dlaczego jest taka duża?
Tu nas będzie teleportować w miarę do ventów, więc co tam, Chipsek, co tam masz za peta? O nie, gasną światła, to nic, to nic nie widzimy.
Kill, kill.
O nie, nie zabije mnie, nie zabije mnie.
Tak, zabij go, Gawik, zabij go.
No.
Nie, są święta, nie zabijamy.
O, dzięki, dzięki, dobra, idziemy naprawić wszyscy? Okej.
Autentycznie nie umiem w choinkę.
No pan Blaze leży w tym, e, w laboratorium.
Generalnie polecam podchodzić do wentów, dzieją się fajne rzeczy.
Okej.
Taki mały spoiler, tak? Dobra.
Bo jest
Mm.
Się boję.
W takim razie, czy my coś ustalimy? Panie Danix, gdzie jest to ciało?
Laboratorium. Na
Laboratorium. Widziałeś coś podejrzanego?
Nie, właśnie nie, bo światła były.
Akurat Turet tego raczej nie zrobił, dlatego że widziałem, że nie wiadomo dlaczego ty chyba szedłeś, Turet, na początku na lewy reaktor?
Yy, nie, to źle widziałeś.
Ale raczej tego nie zrobiłeś, bo jeszcze tam naprawiałeś chyba światła.
Dobra. Ja mam informację, że chyba Danix tego nie zrobił, bo, bo widziałem go, jak był tam, jak jest, jak jest electrical i ta choinka pod electricalem, to On tam.
No jest, ja sobie drzewko robiłem, no.
Tak, tak. I tam jeszcze była jedna osoba, ale nie pamiętam co, bo ja Dopiero
Beatrix chyba?
Ja też.
dopiero...
Ja drzewko.
Tak, o, dobra, no to te, te dwie osoby raczej oczyszczam.
Ja chcę tylko powiedzieć, że H dwa O jest wspaniałe i możemy skipnąć chyba.
No to skipujemy.
Spoko.
Dobra widzowie, mamy skipa. E, po tych fragach będzie ciężko ogólnie wytypować, co tutaj się mogło zadziać, co tutaj mogło się stać. E, także na razie sobie skipujemy tą rundę. E, nie wyrzucamy nikogo. Okej, e, Gawika tepło do góry, a już go tepło z powrotem. Czemu tak kurczę tutaj teleportuje? W ogóle mamy taski do robienia. No, idziemy do Venta i zobaczymy, co się stanie. Ups! Nic się nie stanie. Okej. Ciekawie. <gasps> A jednak, tepło mnie do góry. O kurde. Siema Sandra. Nie słyszała mnie. Ile tu ich jest? Gawik robi temperaturę, Danix biegnie do lawa z Ikorem. Elikson. O Jezu, ile tu osób na wentach jest. I czy on zabił Chipska? Nie. Elikson. Eee, Chipsek biegnie z Gawikiem. Sandra jest obok tego, obok laba. Idziemy na wenta. No dawajcie. O, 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 o. Z powrotem, ja sobie tutaj... Ej, co ile jest cooldown by the way? Ale to jest fajne, popatrzcie. Bober wyskoczył mi z wenta. Nie, jest chyba jakiś cooldown na to. Dewy, dobra, Dewy ucieka. No jest mega ciekawie.
Co tutaj, Gawik, robisz? Siemano.
A zabijam Sandrę, ale przy kluczyku.
Dawaj, dawaj, robimy dubla, robimy dubla, robimy dubla na Sandrze.
Da, dobra Sandry. Tak, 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 tak.
<laughs> Nie no dobra, ja sobie idę grzecznie robić taski.
Spoko.
Sandra, w ogóle żyjesz? Co tam? Isz, spankę masz chyba.
O.
Aha, to łatwo.
Łatwo.
Dobra, także startujemy z kolejną gierką Vent Teleportera i jestem impostorem z Ikorem. Możemy się porozumiewać za pomocą radia, moi drodzy, także będzie, myślę, mega, mega ciekawie. Lecimy. Ile osób na kluczyku?
Last Christmas.
I gave
Nie,
Last
you my heart,
błagam.
Christmas.
but the very next day.
Ja witole, ale tutaj dobra, świątecznie się zrobiło przez chwilę, dobra.
No tak, i świąteczne fejkowanie tasków.
Tak, tak, tak. No, trzy osoby sfejkowały.
O, Ikor, chodź, zabiję cię.
Niebezpiecznie.
Chodź, spotkamy się.
Gawik, na kim robimy dubla? Na kim robimy dubla?
O, tu, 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 dobra, chodź, Ikor, zabijemy cię.
Ach. No to dawaj, dawaj.
Nie no, ciebie zabijemy. Ciach, ciach.
Nie no. Dawaj, robimy dubla, dawaj, dawaj. Trzy, cztery. Dobra, zarąbiste. Ej, w ogóle możemy przez radio gadać. Weź mi coś powiedz, odpowiedz mi. Halo, halo? Ej, możesz rozmawiać ze mną przez radio, mój impostorze. Nie wiem, czy wiesz, ale kurczę, weź mi coś odpowiedz, bo ja gadam do ciebie przez radio. Halo, halo.
Poniosłam pisałem.
Dobra, pozycja.
Communication.
Y, ogólnie ciała są w labie, przed wejściami do laba gdzieś słyszałem Wuśka.
Widziałem, że tam Gawik pięć sekund temu wbiegał do, do laba na kamerach, więc teraz kwestia, co tam się stało.
Ale nie.
Ciało jest bardzo świeże.
Ale Venqu jest jakimś dziwne, dziwne to jest, bo Wenek gada...
A ja chciałbym...
Nie wiem, Wuziek, zrób coś z tym. Gadał w taki sposób, że jakby udawał, że mówi przez radio, że halo, halo, impostorze.
Ja jestem teraz na kamerach, byku.
Odkleję.
No jesteś na kamerowni, tak, ale gadałeś jakby... Gadałeś do impostora jakby przez swojego, przez radio, albo przynajmniej próbowałeś.
Jakie radio?
No, radio impostorskie.
Impostorskie.
Aha, bo to są te radia, ta, no. Ja nie gadałem nic, o co ci...
Nie wiem, ty, nie wiem o, o czym ty gadasz, człowieku. Może tak naprawdę jesteś
Klejony jest.
Ja trollowałem na początku z Gawikiem, że robimy dubla, a teraz on nie żyje.
Wuziekiem, a...
Na tego, na, na kimś.
Wenek, pytanie.
Bo
No.
Byłeś na kamerach, czy widziałeś, żeby ktoś wchodził do laba?
zawidziałeś go.
E, no właśnie gadam, Gawik przed chwilą wbiegał, nie? Ale ja to dla jaj gadałem z Gawikiem na początku robimy dubla, po prostu tak for fun, nie?
A widziałeś, czy ktoś o dwa wychodził?
E, nie, ale wiem, że Gawik wbiegał chwilę temu do tego. To wiem, że tu się jak wchodzi na wenta, to teleportujesz się mega szybko. Dobra, skipujemy to. Ogólnie tak, nie mogę podczas kamer widzowie gadać, bo się wkopałem teraz. Przez kamery mnie słyszą osoby. Nie mogę grać na kamerach, bo jak ktoś na tych kamerach jest, to mnie słyszy.
Yy,
Dobra, idę na weapons. Ej, mój impostor, halo, czy ty się możesz odezwać?
Halo, słyszysz mnie?
O, teraz cię słyszę, siemano, jaką taktykę robimy? Masz jakiegoś pomysłu, co możemy zrobić? Gdzie ty jesteś w ogóle teraz? Bo ja jestem w Weaponsach.
Halo, halo. Ele.
Ele, dobra, to gdzie się spotykamy? Yy, w sensie, co robimy? Masz jakiś pomysł?
No tak średnio.
Dobra, no to dawaj, że włączymy światła i się spotkamy przed Ele, zrobimy dubla i wskoczymy na Venta tam. Chodź yy, do elektryka, dobra?
We could be pro Fortnite.
Gotowy jesteś?
Jestem.
Dobra, robimy teraz dubla i na Venta uciekamy do kamer. Do...
Okej.
Dobra, ja uciekam, a ty drugiego złapiesz, okej? I potem uciekasz tu.
La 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 la.
Siemano, siemano.
Ulepimy, ulepimy dziś bałwana?
Kto tu jest ze mną? Danix odklejona.
Venqu, ulepimy dziś bałwana?
Czekaj, bo ja nie widzę teraz nic. Kto tu jest ze mną? Kto, kto, kto ze mną stał?
Ja.
La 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 la.
Czekaj, bo jeszcze nie widzę. Danix, tak?
Ja i odklejona.
Dobra.
Się pytałem, czy ulepimy dziś bałwana.
Możemy.
O.
Koło elektryka są dwa ciała, Tureta bodajże i Blaze'a.
Ale jak długo ciała leżą?
A ja wiem?
Tylko długo?
Znaczy no...
Tak myślisz?
No tak z minimum dwie sekundy, bo je chwilę widziałem, żeby sprawdzić, czy nie ma
Yy,
Za...
nikogo w elektryku.
no na pewno, na pewno światła trwały z dwadzieścia sekund już, więc mogły nawet na początku świateł, ale nie wiem.
A pani... O, panie Ikordzie poszłeś? Mi minąłeś koło drzewka?
No ja jestem obok storage'u.
Czyli na razie są podejrzenia na tego, na, yy, bo, na yy, Blaze'a i kogo?
Tak.
Znaczy na, na...
Pana Blaze'a podejrzewam.
Ogólnie to jest dwójka impostorów ustawiona od startu, tak?
A.
Reszta to są crewmatesi. Ale tutaj jak wchodzi ktoś na venta, to go teleportuje w losowego venta.
Dobra, to jak jest dwójka, to ja jestem tego.
Nie wiem, zauważyliście już zapewne to.
Tak.
I tutaj się mogło wiele zadziać. Aczkolwiek na końcu na pewno nie zrobił tego według mnie Danix, bo ja robiłem uploada, on mi się odzywał i mi nie wbił sieki.
Odklejona.
I jeszcze ktoś tam był Danix, nie wiem kto ten drugi był.
Odklejona.
Było ciemno.
A crewmateci mogą wskakiwać do Venta?
Odklejona była.
Bo ja w sumie nie wiem.
Tak.
Mogą, mogą.
Tak, mogą.
Znaczy chodzi o to, że
A.
Teleportują się.
wchodzisz na wenta i cię teleportuje.
Dokładnie tak.
Okej. No to ja tego nie wiedziałem. To teraz można dzikie akcje robić z tym.
E, mamy dwóch, mamy dziesięć osób. Nie wiem, ja tutaj na pewno mogę zhardclearować raczej Danixa, e, bo praktycznie na zgaszonych światłach pierwsze co zrobiłem, to wbiegłem na tego e, uploada w komsach.
Tak samo to zrobiłem.
I tam siedziałem, bo po prostu myślałem, zlitują się nade mną i tyle.
Dobra, wiem.
O nie, dobra, lecimy ze, lecimy ze skipem, moi drodzy. Teraz musimy się zgadać po prostu z moim drugim impo. Zgadać z moim drugim impo na to, żeby zrobić dobrze dubla. Ej, dobra, idziemy naprawić wszyscy, czy ktoś tam pobiegnie?
Uważasz?
Ej, so, ja byłem wyciszony. Kto naprawia? Kto tu jest? Halo, halo? Dobra, widzę, że Ikor, Ikor,
Ja.
Number one victory royale.
Danix. Dobra, zarąbiście.
Okej.
Time to get down, get down the board right now.
Dobra, ja biegnę sobie do laba.
Just wipe out tomato sound.
Ej, musimy się zgadać i w równym czasie zrobić tego drugiego fraga. Masz kogoś na oku?
Mam bardzo dużo osób na oku.
Kto tam? E, możesz kogoś teraz zabić? Masz okazję?
Fortnite today!
Spróbuję.
Dobra, to dawaj, rób fraga i ja za chwilę też robię. Dobra, świetnie, dwa fragi.
Go, Wenek, ciało ci wypadło.
Gdzie?
No, w tym korytarzu jak pobiegłeś.
Co ty gadasz?
O, serio?
Ej, to cze- czekaj, to ja wiem, to to jest odklejona w takim razie.
Nie no, Wenek, ty przecież mówiłeś, musimy kogoś
Co?
A, we, a Wenek, gdzie ty jesteś?
zabić.
Ja jestem teraz w labie i ciebie mijam. A ty biegniesz do laba. Mhm.
Ciekawe tutaj się rzeczy że dzieją.
Ale odklejona była chyba teraz w ofisie ze mną.
Chyba że to jest selfiak.
Tak, selfie, jak zgubiłeś ciało.
To Danix, jak nie widziałeś odklejonej w takim razie, która tam wbiega?
Nie widziałem jej w ogóle, bo robiłem sobie te, tego taska.
To dziwne, bo ja ją teraz mijam na ofisie.
Przed chwilą klikałem.
Tu nie ma morflingów jakby.
Akurat mnie mi...
Wiesz, o co chodzi?
Może mnie, może mnie, może minęła wtedy, kiedy ja odklikałem.
Nie, stary, czekaj, bo ty tam robiłeś coś innego. Ty robiłeś planety, dobrze pamiętam?
Nie, ja sobie odklikałem tego drzewko.
A Bober zginął na planetach, tak?
Nie, on zginął w korytarzu, tam gdzie właśnie wychodziłeś, to właśnie leży tam w korytarzu.
No ale stary, jakby ja jestem, wychodzę teraz z laba, nie?
sto procent.
Normalnie, tak o.
Właśnie, i za tobą ciało leży.
No nie no, to musi być odklejona moim zdaniem, nie? Imo.
Ale ona jest w ofisie.
Drzwi były, ale drzwi zamknięte były.
No ale jakby z vent teleporter, może akurat mogła pójść do kibli i z tego venta się tepnąć do office'a, tak?
No nie mogła niby, ale wiesz, czy to się czasowo by zgadzało.
Mhm.
W każdym razie Alko był na zewnątrz ofisa i tyle wiem w sumie.
Ta, dobra.
Z lewej strony, strony.
Wiem.
Ja sobie śpiewałem.
Widziałem go. Mi się... Minąłem go.
Ja też go minąłem gdzieś w labie. On tam pobiegł gdzieś dalej do specimena.
Wenku, my spiskowaliśmy przeciwko wspólnikom.
No, on tam gdzieś w kierunku speci biegł.
O ty.
To fakt faktem.
No dokładnie.
Potwierdzam.
Nie, to jest dla mnie na, raczej odklejona, bo jeżeli...
A słyszał ktoś moje piękne śpiewy?
Jeżeli jest ciało w labie, a tam Danix był, no to to jest...
Ja słyszałem, jak spiskowaliście w labie.
O nie,
Mhm.
Spisek.
jesteśmy zgubieni.
I dobra, teraz musimy zrobić dobrze dubla. Nie wiem, co im włączamy, ale może poczekaj, ja z sabotażem poczekam, dobra?
Co się stało z Ikorem?
Zrobimy światła i tam walniemy dubla i będzie koniec idealny, okej?
Spoko.
Dobra, dobra.
Dobra, zarąbiście, tylko musimy razem być zgrani i będzie git. Poczekaj, poczekaj na więcej osób może.
Po co?
Co? Naprawmy to. Dobra, Ikor. Wierzę w ciebie, wierzę w ciebie. Czekaj, tu zamkniemy. Czekaj, żeby z drugiej ktoś nie wbiegł. Żeby z drugiej ktoś nie wbiegł. Pilnuj tutaj. Ej, zabij. Za zabiłeś?
Zabiję.
A, kur... czekaj, to jeszcze...
Tak, tak.
jeszcze słowa. Ja pierniczę.
Today!
Ci, patrzę.
<laughs> On tak przez całą mapkę latał i śpiewał.
No ja, ja to, to jest...
Ech.
To, to, to są moje dzikie śpiewy.
Nie, no to kurde, jak odklejona nie była, to Danik zrobił selfa.
Słyszycie się łaskawie? No ciała padły, widziałem na witalcach, jak padły dwa trupy. Wenek gadał chyba do Ridley'ego, że zrobią, zgaszą światło i zrobią double killa. Ridley nie żyje. Ja po prostu nie wiem, co się w tej grze dzieje. Jest dwóch impo, na
Venqu.
Czekaj, jak gadałem do Writliego, że zrobimy double killa?
pewno. No, przy ofisie gadałeś, że zrobicie double killa.
Według mnie Venqu a, chyba troluje.
We, we, Venqu kurde
Ale Alko, ty też jesteś
Ja mam chyba
ciało
sus, no.
Jess, ja mam chyba Jestera, wiecie?
zgubił.
Oj, oj, oj.
Ale, ale, ale Alko biegł
No.
Jester?
od strony ciała, widziałby reporta, bo, więc mówię na meetingu.
Nie no, ja nie, ja nie widziałem.
Kosow jest uczciwym wspólnikiem, na pewno.
E, nieważne. Nie może być uczciwym wspólnikiem.
Ja jestem bardzo uczciwy.
Jest, no miał okazję dwa razy mnie zapitolić, panie Eliksonie.
Ale co mnie to interesuje? Co mnie to interesuje?
No tak!
Jakby naprawdę, tak naprawdę to ja rob, jedyne co robię w tej rundzie, to raz y, zobaczyłem tego całego Venta
Wen, ale on biegł od strony
To śpiewasz.
i śpiewam.
ciała w stronę pod storage'em, a od lewej strony było ciało przed L.
I robię taski.
On musiał je widzieć, albo przynajmniej reporta widzieć.
Nie, ja nie wiedziałam nic.
Alkosow na bank jest czysty. Alkosow jest na bank czysty. Ja jestem pewny.
On zrobił kółko.
Ale jak, ale jak,
Kółko zrobił, był w laboratorium, zrobił kółko do Fruma, a Edwin to za bardzo nie wiem, czy by zdążył to ciało zabić.
No Elikson, co ty gadasz?
Jakby mi zostało tak naprawdę trzy taski.
Mi się zdaje, że to pan Venqu zgubił ciało i tyle.
A ja przyznaję, że Danik zrobił selfa w takim razie, jak to nie jest odklejona.
ale,
Tak, tak.
ale o czym wy gadacie teraz?
To dziwne, że wy się nie widzieliście w ogóle.
Ja was tak totalnie nie rozumiem w tej grze.
Że, że poprzednio, chodzi mi tak, chodzi mi o to w poprzednią rundę, że Venqu wtedy zgubił ciało.
No. Tak, bo zgubiłem.
No.
Zgubi zgubiłem, jakby minąłem ciebie. Wiem, że tam była ta osoba, która padła. E, no ale odklejona tam biegła, więc no...
Dajcie na Alko.
Dajcie na
Nie, Danik jest,
Dlaczego na
Wenka.
kuźde.
mnie?
Danik jest.
Na Wenka dajcie, na Wenka dajcie.
Ja pierniczę.
Na Wenka dajcie, on zgubił ciało.
Nie no, ale to jest odklejka, dobra. Ja pierniczę, co tu się odpierdziela totalnie, ja nie rozumiem. Ikson, czemu ty do góry jesteś?
W kolejnej grze.
Powiedz mi. A dobra, tepło cię. Ej, nie no, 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 naprawdę to jest kurde tego. Gadam wam, kto to jest.
Kurde, ciężko.
No ciężko, no.
Co teraz?
Elikson, dogadamy się, okej? No kurde.
Ja pierdzielę.
Chciałem się dogadać na końcu z Eliksonem, kurde, tak wiesz, że teraz dobra, ponegocjujemy coś. No dobra, G G.